Pokażę, jak się włącza fajnie PS2. To jest ta siła. To jest ta siła w tym czarnym, prostokątnym, bardzo chudziutkim pudełeczku. Co jest? System Configuration. Tak, mamy dzisiaj 10 rano. Ej, 10 rano. No, dobra. Dobra. Przeglądarka i od razu sobie wczepimy, a może jeszcze zobaczycie sobie moje save'y, jakie mam do tej pory. Tak, ta czerwona ikona, to nigdy nie zgadniecie, z jakiej to jest gry. No może czy nie, no niektórzy mogą się dowiedzieć. Tak, to jest Shadow the Hedgehog. Tutaj wiadomo, już macie napisane na górze. O, tak wygląda zapis do Caniscanem Edit, co jest fajne. Nie? Fajne bardzo. Fajnie zrobione. W ogóle fajnie, że zapisy mają różne takie ikonki trójwymiarowe, co jest naprawdę bardzo fajne. Nawet do PS2 jest. Dobra. Więc wkładamy Shadowa, bo chcę wam go dzisiaj pokazać jeszcze. Jeden poziom mi wystarczy, żeby pokazać grę w pigułce, tak na, nie wiem, 6 minut. Zobaczymy. Zobaczymy, jak PS2 tu przyjmie tą płytkę, która wyjątkowo dobrze mi chodzi. Ale to zobaczymy. I teraz pojawi się zajefajna opcja. Tak, 60 Hz, nie będzie pasków. Nie ma, no way. Świetnie. Hurra. Juhu, Wii, Nintendo Wii. Dobra, zasuwamy. Bardzo fajnie, że jest ta opcja. Tak, do you want load? Pewnie. Co? Strzelają! Ja pierdykam! Load successful, bitch. Yeah. Karta mi pamięci się tutaj pierdzieli. Niestety widzicie, jak to wygląda. Zobaczcie sobie intro do tej gry, bo jest naprawdę bardzo przednie. Yeah. Ała. Siema Sonic. Siema wszyscy.
Chaos Blast! Haha! Prezydent. Znaczy nie, ten ich cały generał. No co ty, Shadow? Sonic, nie! Zabiłeś go! Nie, to nie może być to, nie. Nie, bo wiecie co, tu zależy od tego, jaką drogą będziemy chodzić, nie? Jaką dobrą, zła, dobrą czy neutralną, nie? No i tutaj mamy title screen, muzyczkę bardzo fajną. Pokażę wam najpierw opcję. Dobra, mamy. Chciałem wam tylko pokazać, co gra oferuje. Ech, w końcu. Dobra. Mamy story mode i select mode. My weźmiemy select mode, bo muszę wam pokazać, o właśnie, jaką mniej więcej tutaj ścieżkę wywalczyłem. Więc tak, tą drogą byśmy mieli normalne, neutralne przejście. Troszkę w tą stronę mamy Sonika, czyli dobre. Zaś tutaj mamy złe. I musimy to wszystko zapełnić, żeby wszystko było, nie? Tutaj normalnie mam na razie ocenę na A, co jest bardzo fajne, bo nie będę musiał się pierdzielić z tam jakimiś pierdołami. Dobra, weźmiemy Westopolis, bo ten poziom jest naprawdę super. Po prostu muzyczka, jak się wsłuchacie, to po prostu przednia, a sam poziom jak wygląda, to się przekonacie za chwileczkę. Na szczęście będzie mi się już ładować lepiej. Mam nadzieję, że nie będzie ściny, bo tam, wiecie, czasami no może się zdarzyć. O, dobra, jedziemy.
Promise time, huh? Well then, time to go and fulfill this promise.
Dobra. Jedziemy. Normalna procedura. Kółkiem się skacze. Kwadratem się nawala, tak jak w Bullim. Rozpędzamy się, robiąc spin dasha kółkiem. Ja!
Damn, not here.
Co ja zrobiłem? Dobra, jeszcze raz lecimy.
Promise time, huh? Well then, time to go and fulfill this promise.
Jak widzicie, to jest ogólnie silnik gry
We need assistance!
wzięty żywcem z Sonic Heroes, więc tutaj możecie się już natknąć. Patrzcie, jak wcisnę kółko, to mogę się teleportować do danego checkpointu i nie wiem, szukać jakichś rzeczy, nie? Co jest bardzo fajne. Czego jeszcze naprawdę nie odkryłem. Oczywiście broń, jak mamy ten... Jak nie mamy nic, to normalnie bierzemy.
Hey, Shadow, long time no see.
Wchodzimy na ten przedmiot.
Black creatures really mean business. Let's you and me show 'em a thing or two.
Ale...
Hold your position!
Spierdzielaj.
Nice job, Shadow!
Wiem o tym, Sonic. Sonic będzie tylko za mną chodził. Nie, myślałem, że tu coś było. No i tak. Jak mamy zapełnione te dwa paseczki, to możemy wziąć albo Chaos Control, ten na niebiesko, albo Chaos Blast na czerwono. Kiedyś może wam to pokażę, jak to wygląda w praktyce. Przede wszystkim, jak go zapełniać. Ja muszę robić albo złe, albo dobre rzeczy.
Hey, Shadow, that's one of the Chaos Emeralds. With that Chaos Emerald, you can unlock unlimited power.
Nie chcę. Jak nam się pasek zapełni, to możemy aktywować trójkątem naszą moc. Takie to buty. Jesteśmy skłonni w praktyce wszystko rozwalać, nie?
Come on, let's do it.
I na przykład D-padem, na przykład w lewo, w prawo lub w dół biorę sobie jakieś przeznaczenie.
Come on.
Na przykład, o, tutaj kółkiem podniosłem znak drogowy i mogę nim naparzać, co jest bardzo fajne. <laughs>
You can swap your weapon for another weapon that's on the ground. Just press the circle button. Professionally, I bet you caught deadly in those days.
Tam wezmę sobie maszynówkę.
Don't sleep on the black and red bodies. When you spot them, smash them.
Dobra. Tutaj nic nie ma. O, dzięki, Sonic. O, ta plazmatyczna broń fajna jest. Ja to tak ogólnie nazywam.
Nice job, Shadow.
Pokażę wam, jak robić zadanie dla dobra.
Laser strikes cause explosions, so stay clear of them, too.
Znaczy w jaki sposób, nie? O to mi chodzi.
Hey, not bad.
Dobra. Sobie zamieniam. I teraz trójkąt. I patrzcie. Yeah. Rozpierdzielam wszystko.
Watch out for the lasers coming from above.
Ty, ale tam był checkpoint. Co tu jest? Nie, lipa. A jeszcze R1, gdy trzymamy, możemy sobie o właśnie takie celowanie użyć. No właśnie tam jest klucz. Co ja mam zrobić, żeby odblokować tą bramę? Nie wiem, co robić. Poza tym, jak dotkniemy ściany, to możemy coś takiego robić. Możemy po niej chodzić, co jest fajne. No i w ogóle masa rzeczy tu jest do robienia. Ogólnie to na czas... O, tam były te, ale dobra, nie chce mi się iść tam na razie. Ogólnie to na czas najszybciej dostaje się punkty. A za takie pozostałe to pierścienie raczej tu nie są takie ważne.
Job, Shadow.
Oczywiście nie myślcie, że za... O fuck. Nie myślcie, że za 100 pierścieni dostaniemy życie, bo tak nie jest.
Get him!
Pierścienie. Dobra. Widzicie? Mam 100,
This is for my friends.
a nie dostałem życia właśnie. Dobra, pokażę wam poziom. O kurde. Dobra, biegiem.
I don't know who or what these black creatures are, but we can't let them get away with this.
O, już życie dostałem, dobrze.
What the heck is happening?
Nie wiem, czy ogólnie za... czy za ten...
Citizens live in the back here. I feel so sorry.
Te roboty oczywiście były dla dobra, co jest dziwne. Ale my pracujemy dla organizacji G.U.N.
Just what are these black creatures?
O kurde. I mamy prawo zdecydować o swoim przeznaczeniu.
What the heck is happening? Hey, Shadow, there are still some black creatures left to take out.
Patrzcie, co tutaj można robić nawet. Można się podnieść. To też będzie w Sonic Lost World, więc to dla Sonika, więc to będzie fajne. No i dobra, jak tutaj wyszliśmy?
Once I find all of the emeralds, then I'll find the truth.
Cienko. Cinkę cienko. Ale no cóż. No, nie jest źle. Miałem kiedyś gorsze oceny. Zapisywanie, które już przebiegnie dobrze. Fajnie. Dobra. Więc to był Westopolis na taki momencik. O, nawet widzicie. Normal na A. I tu jest maksymalna ocena A, bo tu nie ma żadnej S-ki, tylko na A wszystko się jedzie, więc fajnie. W pewien sposób jakieś takie ułatwienie. No i dobra. I to było na tyle z Shadowa na PlayStation 2. Mam nadzieję, że się podobało. I do zobaczenia w Raymanie Origins.